Siemano moi drodzy, witam serdecznie, dzisiaj z kanapy. Tak pomyślałam sobie, zrobimy jakąś małą odmianę. Za to odcinek będzie o rzeczach, które mnie aktualnie cieszą i pomyślałam sobie, że z wami się podzielę tym faktem. Przyniosłam sobie torbę, w której mam mnóstwo... I Mora pije wodę. I wiecie co, będziemy w ogóle, tak będziemy teraz funkcjonować. Już po prostu trzeba się nastawić na jakiś czas. Jak będzie słychać pazurki albo właśnie chłeptanie wody, no to Mora z Lesterem chodzą tu wkoło mnie. Yy, dzisiaj będą mi to... Chcesz przyjść tutaj? Dobrze, no to chodź. Tak, to też się nam wszystkim przyda. Ty też chcesz przyjść? Dobrze, chodź też, oczywiście. Hop, proszę bardzo. Tak, także dzisiaj będzie denko we trójkę. Jedziemy, jedziemy z tematem, jeśli to jest możliwe. Czy to jest możliwe? Czy ja mogę teraz y, popracować pięć minut, czy raczej nie ma takiej możliwości? Mam nadzieję, że jakoś damy radę. E, dobra, mam cały worek tutaj peelingów. E, nie, nie wiem ile mam peelingów, na pewno mam dużo maseczek. Zaraz zobaczymy, czego tutaj przyszło, ile. Nie wydaje mi się, że ten film będzie możliwy do nagrania. <laughs> No dobra, próbujemy. Proszę Państwa, próbujemy. Zaczniemy od maski w płacie. I to jest maseczka z Huangjisoo, British Rose Hydrating Mask. I ta maska jest wspaniałym produktem w płacie na skórę, która jest chociaż trochę podrażniona, przesuszona. Ja bardzo lubiłam tą maskę w trakcie wakacji, jak byłam tak dosłownie wystawiona na słońce przez cały dzień i moja skóra była później tak, no potrzebowała po prostu nawilżenia. Bardzo lubię ten produkt, wracam do niego, mimo że staram się tych maseczek w płacie używać trochę mniej ze względu na ilość opakowań, ale od czasu do czasu wracam do niej, uważam, że to jest naprawdę rewelacyjna maska, która daje fajne rezultaty. Myślę, że u osób, które mają bardzo tłustą cerę, ona nie będzie robiła takiego szału, ale jeżeli ktoś ma właśnie suchą albo przesuszoną, odwodnioną, to, to wtedy to jest coś takiego, co ten efekt wow właśnie zostawia. Taka? Może być teraz ta? Dziękuję. Następny produkt to jest maska z Kire Skin, która nazywa się Moisturizing Night Mask. I to była maseczka, która mi się bardzo mocno kojarzy z maskami z The, O- The Origins. Tak nazywa się ta firma, ci co mają pieczarkę. Zawsze mi się myli Origins i jeszcze coś innego. W każdym razie była taka maska, którą wszyscy uwielbiali, po prostu no cudowna, absolutnie wspaniała, najlepsza na świecie. U mnie nie robiła za bardzo y, szału. Właściwie to niewielkie rezultaty dawała. I tak samo mam właśnie z tą maską z Kire Skin. Tutaj niby ona miała być... Serio? Chodź tu. Po prostu chodź tu. Pani teraz pracuje, przykro mi. Musimy tak zrobić. Chodź tu do Lesterka, połóż się, przytul i już. Trzy, trzy, dwa, jeden. Dalej mamy maskę z Kire Skin i to jest maseczka Moisturizing seventy-two Hours Moisturizing Night Mask.
I ja powiem Wam szczerze, że ona dla mnie była trochę tak jak te maski z Origins, że wszyscy ludzie chyba oprócz mnie kochają te produkty. Ja tak używałam, używałam i miałam takie naprawdę niespełnienie, o, tak, tak to nawet nazwałabym, że zaczęłam używać tych produktów, wydawało mi się, że one będą y, może jakieś takie ciekawe, skoro dosłownie wszyscy je kochali, a u mnie nie było za bardzo widać rezultatów, przepraszam. To po tej masce miałam to samo. Nakładałam ją na twarz i miałam wrażenie, jakbym nie nałożyła nic. Jeżeli ją nałożyłam i zmyłam, to musiałam natychmiast posmarować czymś twarz. Jeżeli ją nałożyłam i zostawiłam, to też nie było za bardzo szału, miałam pościąganą tą skórę. Myślę, że do potrzeb mojej cery w tamtym czasie, kiedy jej używałam, czyli w połowie ubiegłego roku, no to, to tam po prostu nam się nie ułożyło. Raczej do niej nie wrócę. Dalej mamy maseczkę z Orientany z różową wiśnią. Glow Pink Cherry, tak się właśnie nazywa ta maseczka. Ja miałam chyba jeszcze, o ile się nie mylę, złotą i taką zielonkawą z tej samej serii, w, właśnie w takich opakowaniach jak i te jogurty do picia, czy tam te tubki dla dzieci. To powiem tak, jeśli chodzi o te maseczki, to ja mam bardzo szybko zauważalne rezultaty, w sensie takim, że dosłownie po jednym użyciu już widać, że skóra jest bardziej napięta, że jest bardziej nawilżona. Bardzo je lubię, na pewno będę jeszcze do nich wracać. Ta z czerwoną, z tą różową wiśnią moim zdaniem to jest taka maseczka, która praktycznie każdy rodzaj cery będzie z niej zadowolony. Takie mam wrażenie, że ona jest właśnie bardzo uniwersalnym produktem. Nie wydaje mi się, że to jest coś takiego, co rozwiąże problemy bardzo poważne, czyli na przykład jeśli macie, nie wiem, jakąś chronicznie przesuszoną skórę, nałożycie sobie tą maseczkę, to po jednym razie, że będziecie mieli taki, no, promień z nieba, niespodziankę i w ogóle wszystko nowe. Raczej wątpię, ale na pewno przyjemność używania i taki, taki właśnie odświeżający, nawilżający bonus to, to jest coś, co ta maseczka mi zapewniała. Która teraz jest ta, akceptujesz to? Może być? Dziewczynki z dziewczynkami ewidentnie dzisiaj, tak? Musimy, musimy razem tutaj e, działać. Purepura, peeling enzymatyczny, to był szał. E, To był absolutny szał. Ja w ogóle kupiłam te produkty zupełnym przypadkiem. Wydaje mi się, że gdzieś widziałam w, może y, odcienie nude, tak mi się wydaje, że, że, że u Ewy widziałam ten produkt, ale y, jeśli nie ten produkt, to tą firmę po prostu. Y, Nie mam pojęcia, skąd mi spadło. Tak mi się mocno kojarzy. Jak pomyliłam, to przepraszam. Y, W każdym razie kupiłam sporo ich kosmetyków w ubiegłym roku, y, w tym właśnie te peelingi enzymatyczne. I tak się zastanawiałam, co to będzie za konsystencja, bo tak szczerze mówiąc pobieżnie tylko przejrzałam. To jest tak cudowny kosmetyk. To jest mega delikatny, kremowy peeling, który się nakłada na twarz tak jak lekki krem nawilżający. On po zmyciu zostawia skórę no dosłownie jak po przejechaniu takim na maksa ostrym peelingiem, ale nie ma w ogóle granulek i też nie, mnie nie piekło, nie szczypało. Tutaj miałam do cery dojrzałej i naczynkowej. Niesamowicie łagodny był, ale naprawdę robił taką różnicę, że skóra w dotyku była później no, doskonała. Taka mię- bardzo miękka, bardzo fajnie na to wchodziła później jakaś maska nawilżająca, bo ja właśnie lubię sobie zrobić taki zestaw.
Że najpierw robię albo maskę glinkową, jakąś oczyszczającą, a później nawilżającą, albo właśnie peeling i wtedy maskę, to, mhm, to był, to był wspaniały produkt. Na pewno będę do niego wracać, bo no, na maksa mnie zaskoczył pozytywnie. Jeszcze miałam drugi, nie pamiętam jaki, z zielonym chyba paskiem na dole i też był sztosem. To może być teraz? Okej. Okay. Dalej mamy maskę z Khadi Vetiver i to była bardzo fajna maseczka, taka, którą trzeba było połączyć sobie z czymś. Ogólnie to była taka mieszanka glinka z różnymi dodatkami. To było, tak jak mówię, w proszku produkt i trzeba było go sobie połączyć z różnymi rzeczami, żeby nałożyć na twarz. Nie przepadałam za tą maską w połączeniu z samą wodą, bo bardzo mocno przesuszała mi skórę. Natomiast y, byłam przekonana, że to jest kwestia właśnie odpowiedniego dobrania y, innych y, składników. Jak ją wymieszałam z jogurtem albo jak ją wymieszałam z wodą i z jakimś olejkiem na przykład, to już wtedy miałam rewelacyjne rezultaty. Y, niemniej jednak y, u mnie się pojawiało, jak ją choćby odrobinę za długo przytrzymałam, to od razu się pojawiało zaczerwienienie. Y, Później zaczęłam ją nakładać tylko na okolice nosa, brody i między brwiami, tam gdzie miałam najbardziej zanieczyszczoną skórę, żeby po prostu y, tam ten efekt oczyszczający uzyskać, a ominąć te miejsca, które ewentualnie mogły być zaczerwienione czy tam podrażnione. I tak mi się sprawdzała świetnie. No, tak jak mówię, najbardziej lubiłam ją z jogurtem. Jeśli macie problemy na przykład z używaniem glinek albo glinkowych maseczek i nie możecie sobie z tym poradzić, to ja mam odcinek na ten temat. Jak sobie właśnie z glinkami poradzić, to zostawię Wam na dole w opisie filmu. Mam nadzieję, że się przyda. No zdrówko. No zdrówko. Dobry pies. Dalej mamy y, moje takie małe odkrycie azjatyckie ubiegłego roku. Y, chyba że to już było w tym roku na początku. Nie, wydaje mi się, że jeszcze w zeszłym. Marka nazywa się Ariul y, Watermelon Hydra Glow Sheet Mask. To jest akurat maseczka w płacie, ale mam sporo innych produktów z tej marki. Naprawdę. Ja wiem, ja wiem, nikt nie wyniesie nic z tego odcinka o kosmetykach. Będzie tylko głowa Morenity, jestem po prostu o tym głęboko przekonana. I Lester, który wychodzi i wraca, bo się grzeje za bardzo na tej kapie na kanapie. Jeśli chodzi o tą maseczkę, tą konkretną tutaj, to jest bardzo fajny produkt dla osób, które potrzebują takiego, powiedziałabym, że czegoś na pół nawilżającego, na pół dla przyjemności, bo to jest bardzo kojąca maska, jak ona jest na twarzy, to przychodzi takie poczucie ulgi, jeżeli jest twarz ściągnięta. Jeśli macie cerę tłustą, to też moim zdaniem będzie coś ciekawego, bo ona z kolei jest troszeczkę taka kremowo-żelowa, bym powiedziała, dzięki czemu nie ma poczucia takiego obciążenia, bo czasami jak są zbyt bogate maski, to przy tłustej cerze albo przy tych tłustych miejscach, jeżeli ktoś ma, to czuje się właśnie tak, jakby było aż za dużo tam ponakładane, to ona czegoś takiego nie powoduje. Z wielką przyjemnością wracam do tej maski od czasu do czasu. Lubię ją sobie położyć na twarzy, jak na przykład um, naleję sobie wody do wanny i robię kąpiel, to, to jest wtedy też taka bardzo przyjemna sprawa. Dalej mamy, zdaje się, już miliardowe opakowanie y, mojej maseczki z Bio to You Natural Radiant Face Mask, czyli to jest ta z glinką białą y, i z rokitnikiem. Nie wiem, od kiedy ja wracam do tej ma- chyba od kiedy kupiłam pierwsze opakowanie. To wracam i wracam i wracam i zawsze gdzieś tam mam w domu. To jest taka maseczka glinkowa, którą jak się nakłada na twarz, To skóra w tych miejscach, gdzie jest bardzo przesuszona albo po prostu bardzo sucha, wchłania ją, tak że wygląda, jakby ta glinka miała zniknąć. Bardzo, bardzo lubię ten kosmetyk, polecam go już od wielu lat, zawsze do niego wracam. Jak tylko mi się kończy, to, to staram się od czasu do czasu sobie dokupić kolejne opakowanie, bo to jest ogromna przyjemność, poza tym moja cera bardzo ją lubi. Plus w tych miejscach, gdzie mam przesusz- nie przesuszoną, tylko przetłuszczoną cerę albo zanieczyszczoną, ona nie pogarsza tego stanu absolutnie. Nie powiedziałabym, że to jest taka maska mega oczyszczająca, raczej właśnie w drugą stronę, ale w przypadku mieszanej cery albo takiej, gdzie są jakieś problematyczne różne placki, to ją jak się nałoży na całą twarz, to ona wszędzie pasuje i to jest dla mnie jej taki bardzo, bardzo pozytywny element, takie, taka jej dobra cecha. O. Czy zapomniałam, jak używa się języka polskiego? Być może. Tu był peeling z Mavavo, który mi tak średnio leżał, nie ukrywam. On się nazywał Peel Me Smoothly i to był kremowy peeling z drobinkami. Ja miałam takie poczucie, że nakładam go, tak używam i to jest przyjemnie pachnący kosmetyk, który dość mocno nawilża skórę, ale z tym, jakby z tą sekcją peelingu to niewiele to u mnie dawało. W sensie bardzo małe rezultaty zauważałam. Zużyłam go, ale myślę, że do niego nie wrócę. Jakoś tak po prostu mi nie podpasował. Jak lubicie peelingi takie, że chcecie mieć odrobinę pod palcami odczuwalne, czy tam na twarzy odczuwalne drobinki, ale macie ekstra wrażliwą skórę i absolutnie nie chcecie jakiegoś takiego mocnego peelingu, to może to będzie coś dla Was. I wszystkie produkty z Mavavo dość mocno pachną, to jak ktoś szuka takich doznań przyjemnościowych, to myślę, że tam warto się zainteresować. Tu był bardzo fajny kosmetyk, nawet wydaje mi się, że trafił do tej, do tego sektora odcinków Sztosik za grosik. To była maseczka marki Miodowa Mydlarnia i nazywała się Słodki Kokos nawilża i odżywia. Bardzo fajna, prosty skład, niewielkie opakowanie takie, że można było sobie sprawdzić, czy to jest coś dla Was przyjemnego, czy nieprzyjemnego. Bardzo wydajna, mieszałam ją z czystą wodą albo z tonikiem, jeżeli miałam ochotę, czy tam z hydrolatem, jak miałam ochotę na jakiś bonus. I faktycznie, tak jak napisano na niej, nawilża i odżywia, ja też tak uważam. Moim zdaniem to jest taka maseczka, którą też może kupić osoba w dowolnym wieku z dowolnymi potrzebami. Ona praktycznie przy każdej skórze się sprawdzi, moim zdaniem. Jedna rzecz, jeśli Wam przeszkadzają grudki, to to jest taki kosmetyk, który ma grudki, więc nie, nie będzie taka kremowa, wiecie, jak, no nie wiem, jak krem do twarzy, czy tam jak serum. Tutaj będą grudki, to jak komuś to przeszkadza, to od razu to uczulam. Balsam zimowy, mój własny, czarszkowy. Włożyłam go tutaj dlatego, że miałam w ubiegłym roku takie momenty, że moja skóra świrowała tak naprawdę na maksa. Zresztą teraz jeszcze na Instagramie od czasu do czasu widać, mam takie na przykład tutaj na policzku pojawiają mi się takie czerwone plamy, to na tle nerwowym. W niektórych miejscach mam, tak jak mówię, bardzo mocno przetłuszczoną skórę, w niektórych miejscach jest bardzo sucha, w innych się łuszczy. Jeszcze mi się przytrafiały po drodze różne uczulenia, więc dodatkowo były takie placki alergii, to naprawdę był taki miks i przez trochę miałam tak przesuszoną Właściwie nawet nie, nie przesuszoną. Zrobiło mi się coś takiego, że te miejsca, tak jak um, na przykład tu, tutaj, te miejsca, które normalnie mam suche, zrobiły się jeszcze dwa razy bardziej suche i wtedy praktycznie tylko olej albo właśnie jakiś um, taki miks masła i oleje pasował i zużyłam tą masę, to, ten balsam zimowy prawie w całości jako maskę. Dosłownie wyciągałam, trochę rozgrzewałam w dłoniach, smarowałam całą twarz, zostawiałam sobie tam powiedzmy albo na całą noc, albo na godzinę, zależy ile miałam tam czasu, ewentualnie wtedy ściągałam troszeczkę nadmiaru, ale tak, to sobie w ten sposób zużywałam. I powiem Wam szczerze, że ja byłam super <laughs> zadowolona z tych kawałków suchych moich, bo tam, tak jak mówię, było, było im trochę potrzeba bonusów. Czasem robiłam też tak, że na przykład nakładałam na twarz jakąś maskę nawilżającą, taką z tych do zostawienia na noc, tą, tą całonocną, i ją jakby domykałam jeszcze tym balsamem, żeby potraktować jakoś z, z większą czułością te moje przesuszone miejsca. Z tymi, szczerze mówiąc, najłatwiej było mi sobie poradzić. Przetłuszczone, zanieczyszczone i łuszczące to były te najgorsze. Te suche to jakoś w miarę, mówię, ogarnęłam. Kolejny peeling i kolejny produkt z Orientany to jest ta seria Kali Musli, peeling enzymatyczny. Jeden z moich absolutnie ulubionych peelingów enzymatycznych. On ma taką śmieszną konsystencję, taką trochę, powiedziałabym, żelowo-olejową. Bardzo łatwo się rozprowadza, mega szybko daje rezultaty. W moim przypadku jest tak, że po każdym użyciu mam zaczerwienioną mocno twarz, ale to z enzymatycznymi produktami jest normalne. W moim przypadku ta, to zaczerwienienie schodzi gdzieś tak po, czy ja wiem, mm, trzech, czterech minutach od zmycia. Mora potwierdza, że szybko mi schodzi i zaraz po tym z przyjemnością nakładam właśnie jakąś maskę nawilżającą. Mega produkt dla wrażliwej skóry, dla tłustej, dla suchej, dla mieszanej. On moim zdaniem się wszędzie sprawdza. Nie ma żadnego agresywnego zapachu, więc jeśli dodatkowo intensywnie pachnące produkty Wam sprawiają problemy, to to jest coś, czym się warto zainteresować. Czy ty będziesz teraz mruczeć cały czas do końca tego odcinka? Obiecuję, Morenko, został mi jeden produkt. Jeden produkt i idziemy na spacer, ok? I na sam koniec mam maskę z Asoa, fioletowa maska, tak ona się nazywa. Kiedyś, Piggy Pegowe to były maski. Ja kojarzyłam właśnie tą fioletową maskę z Asoa z dziewczynami z Piggy Peg i ona na początku była taka w proszku, można było ją sobie wymieszać samemu, to była moja ulubiona wersja. I później po jakimś czasie wprowadzili tą właśnie wersję kremową. Ta kremowa już mi tak nie pasuje. Ja mam ogólnie z maskami z Asoa taki motyw, że na pewno Wam już to mówiłam wcześniej, że moja skóra po nich jest trochę w dotyku taka jak gumka do ścierania, taki coś mi tam nie, nie styka. Myślałam, że może ta kremowa wersja będzie troszeczkę inna. Niestety nie była i też miałam właśnie to takie uczucie, ale moim zdaniem to są takie kosmetyki, które naprawdę dla wielu osób będą takie zaskakująco pozytywne. Myślę, że dla osób, które mają cerę dojrzałą i mieszaną, to jest coś, czym się warto zainteresować. Jeżeli właśnie to takie poczucie silnego oczyszczenia to jest coś, co Wam sprawia przyjemność, bo macie na przykład tłustą cerę, to też to jest kosmetyk, który może być czymś dla Was ciekawym. Ja myślę, że sobie zrobię od nich przerwę na jakiś czas, może później wrócę, bo moja skóra też się zmienia i ma różne potrzeby, różne życzenia i różne rzeczy jej w zależności od tego stanu pasują. Dobra. Mora ewidentnie już sugeruje, że ja nie powinnam z Lesterem teraz się przytulać na tej kanapie i do Was gadać, tylko powinnam pójść na spacer z nimi. A że słońce wyszło, to właśnie teraz to się stanie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam wszystkim... Serio? Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!